Oto jest nasze podwórko.
I przy okazji widzimy też Klaudię.
Przed państwem Szymon mówi.
Siema!
Oto jest nasz badziewny plac. Najlepsze rzeczy tu się działy w życiu moim. Przed państwem debil, który biega. Idziemy dalej. To jest blok Michała W.
I Wojtka.
I Wojtka Grabskiego. Tutaj nie,
Jesteśmy po przerwie.
właśnie po przerwie. Tam, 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 tam.
Jesteśmy.
Właśnie tu mieszka taki debil, co ciągle przeklina na dzieci. Idziemy dalej. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tam, tam. Przed państwem nasz blok. Cały blok. To jest nasz napis na garażach.
Pan!
Przed państwem. Piękne rzeczy się dzieją. Jak widzicie. Garaże filmujemy. To są te piękne garaże, które zawsze stały i będą stały.
Dalsze. Przez jeszcze parę lat.
To są bardzo ładne napisy takich gówniarzy z gimnazjum, co nagrywają, malują.
To nagrywaj. I tu?
Też są napisy Legia, RKS.
Tutaj graliśmy w króla. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi,
Oto jest śmietnik.
no.
Ten nasz śmietnik.
Który ma już parę lat.
Oto są gołąbki. Te gołąbki.
Dawaj.
Idziemy dalej.
Widać
Filmujemy drugie podwórko mojego kolegi Kuby. Jak to wam się podoba?
Moim zdaniem wszystko dobrze.
Dla ciebie wszystko dobrze?
Tak. Parking jest. Osiedle jest. Zawsze robią, wgrywają na kompa, a następnie zamazują.
Przed państwem moje podwórko.
No.
Tu się dzieje. Rzeczy działy takie, że już nie będę wspominał.
No. Tyle razy.
Prawda?
Tak, tyle razy była piłka. Prawda?
No.
Tyle razy była piłka, tyle razy była piłka.
To jest ławka pijaków. Co ciągle zawsze wieczorem tu siedzą. Tu ich śmietnik, co zawsze butelki wkładają po piwie. Idziemy dalej.
No jest, jest. Są. Są butelki, są. Dawaj dalej.
Ten pan, oto ten pan, straszył wszystkie dzieci, że im poprzebija piłki. Tam, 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 tam.
Tun, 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 tun.
To w tym oknie, co widzicie. Tam.
Tam, gdzie są kwiaty.
Tam, gdzie są kwiaty, no właśnie. Tam była taka babka, co zawsze nas bluźni i wyzywa. Koniec filmiku pierwszego. Tam, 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 tam.